Cześć moi drodzy, tak dzisiaj sobotnie wydanie, bo nam się zrobiła taka tradycja, że w czwartki spotykamy się na żywo albo w premierze z materiałami o gadżetach, takiego ogarniania biznesu albo pracy codziennej, natomiast w weekendy, teraz w sobotę, w samym południe, takie gadżety rekreacyjne. Tak. I dzisiaj temat, który trafił z różnych stron, mianowicie, a jak obliczyć prędkość maksymalną roweru? W ogóle czy można obliczyć tę prędkość maksymalną roweru? No to żeby już Was nie trzymać tutaj w napięciu, to oczywiście na dole wyświetlam link, ten link też jest w opisie tutaj na tej stronie Sheldon Brown. Tam jest po prostu kalkulator, gdzie sobie prędkością wasz rower może jechać. To tak, jeśli chodzi o to, żeby od razu rozbroić minę, tak, to po co ktoś tutaj się zalogował, ktoś mówi, po co się zalogowałem, żeby zobaczyć, jak obliczyć prędkość roweru, to tam jest to obliczenie tej prędkości. Natomiast jestem wam winien nieco tła tej informacji, nieco tła tego odcinka. Otóż jakiś czas temu byłem w jednym ze sklepów rowerowych, oglądałem rower i mówię do sprzedawcy, proszę pana, ale jak szybko tym rowerem można pojechać? No proszę pana, to nie jest takie proste. To zależy od wielu czynników. Nie był to ten rower, który tutaj z boku widzicie. Ten rower tutaj z boku widzicie, to jest zdjęcie starej, dobrej Ukrainy. Osoby ze starszego pokolenia pamiętają Ukrainę. Ten rower, który widziałem w sklepie, to był składaczek Wigry. Przejechałem się nim po sklepie i mówię, kurczę, ciekawe, jak szybko można nim pojechać. No i oczywiście prawdziwa jest ta odpowiedź sprzedawcy, to zależy od wielu czynników. Oczywiście zależy i od tego, ile ważysz, jak szybko pedałujesz, w jakiej jesteś kondycji, jakie masz przerzutki i tak dalej, jaka jest pogoda, jaka jest nawierzchnia, czy jedziesz w górę, czy po płaskim i tak dalej, to oczywiście to zależy. Natomiast można gdzieś metodą kciuka powiedzieć sobie, no ale na takim rowerze przeciętna osoba, pedałując mniej więcej te 80 razy na minutę, jest w stanie rozwinąć taką, a nie inną prędkość. I na przykład ten rower, którego zdjęcie tutaj z boku macie, taka stara, dobra Ukraina, no to wynika, że tą Ukrainą można prawdopodobnie jechać tak do mniej więcej 27 kilometrów na godzinę. A skąd wiadomo, że nią można tak jechać? No to przejdźmy do tego kalkulatora, który tutaj dla Was mam. To jest kalkulator jeden, nie wiem, z kilkunastu czy z dziesiątek kalkulatorów, które znajdziecie w sieci, które obliczają zależność tego, w jakiej wielkości masz koło na rowerze, jakie masz przerzutki, jak szybko możesz pojechać. Natomiast ten kalkulator akurat nie gdzieś tam przypadł mi do gustu. Witam już tych, którzy tutaj są ze mną na spotkaniu na żywo, także moi drodzy, jeżeli macie ochotę, powitajcie się tutaj w okienku czatowym, piszcie komentarze, dopytujcie, także to spotkanie jest spotkaniem interaktywnym, ja tu jestem z wami na żywo teraz w sobotę w południe, no a ci oczywiście, którzy oglądają to później, mogą dopisywać. No ale dobrze, przejdźmy, moi drodzy, w takim razie do kalkulatora.
Ten kalkulator, on oryginalnie jest w języku angielskim, ale tutaj gdzieś przeglądarka jest w stanie to przetłumaczyć na język polski, więc pewno to tłumaczenie będzie momentami takie troszkę koślawe, ale będzie, prawda? I jak ten kalkulator działa? No bardzo prosto, prawda? Czyli już sobie, dobra, w takim razie jaki masz rozmiar koła? No akurat nie ten rower Ukraina, od którego żeśmy rozpoczęli, miał koła 28-calowe. Mój składaczek ma 20-calowy, ale do tego jeszcze dojdziemy. Jaka jest długość korby? Długość korby, co to jest korba, tak? No korba to jest tak naprawdę, to jest ta część, prawda, gdzie jest przykręcony pedał, prawda, to jest długość korby, no i ta długość korby w większości rowerów tak naprawdę ma 170 mm. Może ja tutaj troszkę powiększę o tą część z tabelką, żebyście lepiej widzieli to, co ja tutaj wpisuję. I teraz tak, co ja bym tutaj chciał zobaczyć? Czy w milach, czy w kilometrach? Chcę w kilometrach na godzinę i zakładam przy jakim pedałowaniu, tak, ile obrotów na minutę. No taka osoba, która gdzieś tam sobie szybciej popedałuje, to tak 80 tych obrotów na minutę zrobi, oczywiście jakiś tam kolarz zrobi 90, 100 czy więcej, ale tutaj powiedzmy, tak zobaczmy sobie, ile na tej Ukrainie wykręcimy, kręcąc 80 razy na minutę. I teraz zębatki z przodu. Ile Ukraina miała zębatek z przodu? W różnych wersjach tam się różniło, ale powiedzmy w jednej standardowej wersji Ukrainy tam było 48 zębatek z przodu. Tam nie było żadnych przerzutek z przodu. Ile było z kolei z tyłu zębatek? Tam z tyłu tych zębatek było 19. I wpisujemy 19. No i mówimy w takim razie oblicz, tak? Oblicz nam tutaj, drogi kalkulatorze, dla tej naszej Ukrainy. No to w takiej sytuacji przy obrotach 80 obrotów na minutę z dużym prawdopodobieństwem będziemy wtedy osiągać prędkość 27 km na godzinę. O, Darek, no witaj Darek, kurczę, wreszcie jesteś na live'ie, ty jesteś, kurczę, facet rowerzysta, masz u siebie, z tego co ja kojarzę, po prostu w domu czy przed domem taki warsztat, gdzie rowery poprawiasz, także słuchaj, włączaj się tutaj Darek, komentuj i będziemy tutaj wspólnie gadać. Z tego co pamiętam, to ty jeździsz na Wagancie, tak? Masz Waganta rometowego z tej nowej serii Wagantów, no bo jako młody chłopak to pamiętam, wtedy były Waganty te starych Rometów, a teraz są te solidne, wypasione Waganty. Także witaj, witaj Darek, fajnie, że znalazłeś czas tutaj w sobotę, żeby wskoczyć na mój kanał, czyli można powiedzieć, wiele wskazuje na to, że tego typu Ukrainą nasi rodzice czy dziadkowie byli w stanie śmigać 27 km na godzinę. Ja z Ukrainą taką historię mam, że kiedyś jechałem pociągiem i współpasażer mi opowiadał o tym, że miał komuś z rodziny dostarczyć rower Ukraina gdzieś w Małopolsce, prawdopodobnie to już było gdzieś w Tatrach albo gdzieś blisko gór. No i on mówi, no pojechałem z tym rowerem pociągiem do Krakowa, A potem miałem tym rowerem tam dojechać, mówię, po tych górkach, panie, jaka to była męczarnia, ale mówi, proszę pana, ale jak ten rower jest szybki, mówi, on tam na tych takich jak na zjazdach, czy na tych prostych odcinkach bardzo szybko jechał, mówi, a natomiast mówi, pod górę, no to było ciężko, tak, no bo to był rower bez przerzutek. Wczoraj byłem u przyjaciół, rozmawialiśmy o rowerach, rozmawialiśmy właśnie o różnych historiach rowerowych i znajomy mówi, słuchaj, wiesz co, jako takie młode chłopaki, no to mieliśmy rowery jakieś takie właśnie duże, może właśnie takie jak Ukraina, bez przerzutek i on mówi, no ale to wiesz co, myśmy lubili śmigać, to co żeśmy robili, tośmy tak naprawdę tutaj w tej przedniej części rowerów po prostu tutaj tą korbę żeśmy wymieniali. Jeżeli oryginalnie Ukraina miała 48 zębatek, to myśmy wkładali 52 albo jeszcze jakieś większe z rowerów kolarzowych. No i w tym momencie, jak tutaj zmienisz tą przekładnię, to wtedy masz inne tempo. No zobaczmy, gdybyśmy na przykład się tak pobawili tutaj tym kalkulatorem i powiedzmy, no tak, tutaj kolega zmienił sobie w Ukrainie z tych 48 na 52, prawda? Czyli wszystkie inne parametry zostają takie same, natomiast on sobie z przodu tych zębatek, prawda, dołożył. No to zobaczmy, co tutaj kalkulator Sheldona nam powie. No w tym momencie on nam powie, że już jesteś w stanie śmigać ponad 29 km na godzinę, czyli tutaj zabawa z tymi zębatkami ma sens, prawda, się to zmienia. I a propos zębatek i a propos tego typu historii, to powiem wam, że mój znajomy Norweg, który mieszka w Szwecji, Dag, jego hobby to jest podróżowanie po świecie z rowerem, tak, ze składakiem. Tutaj pokażę wam jego składaka. O, to jest składak Daga. I tam czytając bloga Daga, gdzieś w którymś momencie zauważyłem wpis, gdzie on mówi, słuchaj, w tym moim składaczku 20-calowym wymieniłem przyjąłem korbę i zamiast mieć pierwotnie, tam miał 52 zębatki, wymienił na taką korbę, gdzie tych zębatek ma 55 i 44 i mówi, bardzo mi to pomogło, bo jeżdżę po świecie. Akurat to zdjęcie było sprzed 2 lat i tutaj widzicie, na ramie jego roweru jest napisane 60 countries so far, czyli 60 krajów do tej pory odwiedził, on w tej chwili to już prawie chyba 70 odwiedził, bo on bez przerwy jakieś kraje odwiedza i on mówi, to zmieniłem dlatego, żeby pod góry podjeżdżać. No bo tak naprawdę poza tym, że interesujący jest kalkulator, żeby sobie policzyć, jak szybko rowerem możemy pojechać, no to tak jak ten mój kolega mówił, że w tym rowerze, takim jak Ukraina, sobie zmieniał zębatki na większe z przodu, żeby szybciej śmigać, to też innym sposobem jest to, żeby dokładać sobie też mniejsze zębatki, no ale po co? No ale właśnie po to, żeby sobie lepiej radzić na podjazdach.
Bo teraz wiecie, no, rowerek składany, jak myślicie, ile takim rowerkiem składanym możemy wyciągnąć? Skoro tak liczyliśmy, że ta Ukraina tak mniej więcej wyciągała te 27, tam gdzieś po podciągnięciu tych zębów tam może nieco więcej, no to ile taki składaczek może wyciągać? No to zobaczmy sobie, wróćmy tutaj do kalkulatora. I teraz tak, tutaj koła mamy mniejsze, tak, koła tutaj mamy 20-calowe, także zmieniamy tutaj na koła 20-calowe. Resztę parametrów zostawiamy tak samo. Standardowo taki składak ze sklepu, tak, Dahon, czyli taki przerobiony przez tego mojego znajomego, no to on ma 52 zęby z przodu, a tylna przerzutka jest w takim zakresie od 11 do 32 zębów. No i zobaczmy sobie w takim razie, jak to wygląda, prawda, jak w takiej sytuacji, ile może taki składaczek pociągnąć? No może, słuchajcie, spójrzcie, znowu przy tych 80 obrotach na minutę taki składaczek 33 km na godzinę przy tej takiej przekładni szosowej, prawda, przy tej górskiej, gdzie tu z tyłu przerzucimy na 32, no to 11,5 km na godzinę. A co w takim razie osiągamy, jeżeli dołożymy na górze inne koła? Albo tak jak ten mój znajomy, jak Doug, który zrobił 55 na 44, albo jak na przykład można znaleźć na przykład taką przekładnię 52 na 40, czyli to 52 zostaje takie samo, a dokładamy na przykład 40. No to zróbmy taki eksperyment, prawda, czyli zmieńmy tutaj w tym rowerze do tych 52, dołóżmy też 40, czyli dołóżmy sobie też mniejsze, czyli mamy tu 52 i dokładamy tutaj tak naprawdę mniejszą zębatkę i zobaczymy, co my w ten sposób osiągniemy, tak? Jeżeli mamy tutaj w tym momencie dwie zębatki. Spójrzcie, no to w tym momencie rzecz jasna nic tam się nie zmieni, jeśli chodzi o prędkość maksymalną, no bo to ona zależy tak naprawdę od jazdy na tym przełożeniu, gdzie na tej dużej zębatce 52 zęby z przodu i 11 z tyłu. Natomiast dokładając tą mniejszą zębatkę, to jesteśmy w stanie tak naprawdę mieć takie górskie przełożenie, które pozwala nam się przemieszczać dużo wolniej, czyli przy jednym przekręceniu korbą ten rower mniej metrów przejeżdża, czyli wtedy większe wzniesienie jesteśmy w stanie pokonać. Także to jest, co tutaj było osiągnięte przez mojego znajomego. No on tak naprawdę zmienił nie na 52 na 40, tylko zmienił na 55 na 44, czyli zobaczmy, jaka sytuacja będzie u niego wyglądać. Jak on tutaj ma 55 na 44, ma 55 na 44, przy tej tylnej przekładni od 11 do 32. No i spoglądamy tutaj, no i u niego ten składaczek w tym momencie, zgodnie z tym algorytmem tutaj na Sheldon's Brown, no to będzie 35 kilometrów na godzinę sobie śmigał. Moi drodzy, no to tak, jeśli chodzi o takie tutaj zabawy i opowieści. Niektórzy z Was mówią, no dobra, słuchaj, to ciekawe, tak? Tutaj mówisz, w jaki sposób gdzieś możemy spojrzeć rowery, jakie one mają zakresy, ale to jakaś Ukraina, tak, czyli naszych dziadków rowery, no składaczki, ktoś tam jeździ składaczkami, no ale spójrzmy na taki typowy rower turystyczny. Typowy, nietypowy, no to akurat nie rzuciłem okiem na Decathlon, to jest taki jeden z solidniejszych takich modeli turystycznych, Riverside Touring 900. No i zobaczmy sobie w takim razie, co tak naprawdę, co w tym rowerze jakby, skoro mówiliśmy, że tam ten mój kolega na tym składaczku, który te 60-70 krajów obejrzał, może w taki, a nie inny sposób śmigać, no to jak może sobie śmigać osoba, która takim rowerem będzie jeździć, prawda? Czyli znowu zasilmy tutaj tą naszą tabelę informacjami dotyczącymi tego roweru, czyli znowu tutaj ten rower ma koła 28-calowe, przerzutki tutaj zębatki z przodu ma 26, 36 i 48. 36 i 48. Natomiast z tyłu ma zakres od 11 do 36. Tak. No i spójrzmy tutaj na rezultaty i spójrzcie na tego typu rower turystyczny. Mówimy o takim rowerze, prawda, o Riverside Touring, no to jeżeli ten kalkulator nam tutaj dobrze podaje wyniki, to rowerzysta, który pedałuje z prędkością 80 obrotów na minutę, no jest w stanie tym rowerem jechać ponad 46 km na godzinę. Także tutaj rzecz jasna ma to znaczenie. Tutaj jeśli chodzi o ten bieg taki najbardziej górski, prawda, no to przekładnia 7,7 przy podjeździe na wzniesienia. No to w takim razie, skoro żeśmy sobie już tutaj pomówili o tych różnych rowerach, no to wróćmy już do tego pierwotnego, które widziałem w sklepie, gdzie sprzedawca mówi, no dobra, ale no tutaj, żeby obliczyć, jak szybko takim składaczkiem, tym Wigry można pojechać, to trudno powiedzieć. No to trudno jest powiedzieć, ale spróbujmy dokonać jakiegoś szacunku, czyli ten rower z przodu ma 38 zębów, tak? To też jest ciekawe podejście tej producenta. Ciekawe, mi się wydaje, że nieco błędne, dlatego że jak widzicie Dahon, czyli taki, można powiedzieć, wzorzec dobrego składaka, oni zakładają z przodu standardowo 52 zęby, tutaj Romet założył 38. Prawda? Z tyłu założyli przerzutki w zakresie od 14 do 28, gdy z kolei znowu, jak zwróciliście może uwagę, w Dahonie było od 11 do 32. No to w jaki sposób to się przekłada i być może ten sprzedawca wiedział, jak to się przekłada i dlatego by nie powiedział, bo się tak naprawdę, jak się już domyślacie, nie przekłada się rewelacyjnie, skoro mamy małe koła 20-calowe i skoro mamy tylko 3 zębów z przodu. No to spójrzmy. Koła 20-calowe, czyli szukamy sobie tutaj, mamy koła 20-calowe w naszej przeglądarce. Z przodu mamy tylko jeden tryb, tam nie mamy przerzutek, tam mamy 38 zębów, natomiast z tyłu mamy od zębów 14 do 28. Tak jest. 8. I sobie spójrzmy, cóż w tym momencie jesteśmy w stanie wykręcić na takim rowerze, pedałując z prędkością czy z częstotliwością, z kadencją 80 obrotów na minutę, no około 19 km na godzinę. No i teraz, jeżeli zwrócicie uwagę na to, że Ukraina, o którejśmy zaczęli, mówimy, kurczę, no Ukraina była w stanie jechać szybciej, prawda? Była w stanie jechać 28, 27 km na godzinę. Natomiast Wigry, ten współczesny Wigry, no ale on jest zrobiony w dużej mierze na przypominające te klasyczne Wigry, no, był w stanie jechać 19 km na godzinę. No to nie dziwne, że składaki mają taką opinię, oj, ten składaczek, ktoś tam sobie powolutku tym składaczkiem jedzie, ja wsiadłem na Ukrainę i pojechałem szybciej. Natomiast rzecz jasna, to w dużej mierze zależy od tego, w jaki sposób te przerzutki, w jaki ten rower jest poukładany, prawda, ile tam jest zębów, ile jest przerzutek. Moi drodzy, jeszcze obiecałem Wam dotknąć jednego tematu. Tym tematem jest kalkulator przebiegu, czyli to jest podany na dole w opisie naszego materiału, czyli kalkulator przebiegu, który nam pokazuje, ile metrów przejedziemy, zależnie od tego, jaki mamy zakres przerzutek. Także sobie tutaj otwórzmy kalkulator przebiegu i sobie spojrzymy na inny rodzaj kalkulatora, prawda? Czyli tutaj z kolei na tym kalkulatorze jesteśmy sobie w stanie spojrzeć, ja go może troszkę też powiększę, na praktycznie bardzo podobne informacje jak w przypadku kalkulatora prędkości, tylko tutaj mamy informacje w metrach, tak? Ile metrów będziemy w stanie przejeżdżać. Czyli znowu, jeżeli sobie pójdziemy do tego składaczka, tak, 20 Calowego o oponach 1,75, gdy tutaj mamy, o powiedzmy mamy tak, mamy 52 i mamy 40, natomiast zakres tutaj z tyłu przerzutek mamy od 11 do 32, no i sobie tutaj przeliczymy, no to widzimy, że w tym momencie, o ja tylko tutaj ukryję ten napis, żebyście widzieli, w tym momencie zależnie od ustawienia przerzutek, jeżeli jesteśmy na tych przerzutkach, że mamy z przodu 52 zęby, czyli standardowo i na górskiej przerzutce, no to mamy zakres 2,53, czyli 2,5 metra przejedziemy na jednym przekręceniu korbą. Natomiast tutaj w tej przerzutce takiej szybszej, prawda, to 7,35 metra. Natomiast jeżeli sobie dołożymy jeszcze, tak jak ten mój kolega sobie dołoży jakąś mniejszą zębatkę, czy na przykład 40 zębatkę, no to w tym momencie jesteśmy w stanie osiągnąć, jeśli chodzi o ten podjazd górski, 1,94. No ale tutaj jeśli chodzi właśnie o kalkulator przebiegu obrotu, to już można powiedzieć jako taka ciekawostka dla tych z Was, których to zainteresuje. Także to dobrze, to, co chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, czyli to nasze takie sobotnie spotkanie. Ja też jak zwróciłem uwagę na to, że niektóre nasze spotkania na kanale, krótkie takie materiały, które nagrywam 7-, 8 minutowe, mają jeden rodzaj widzów, a inne takie materiały dłuższe, szczególnie właśnie z tych spotkań na żywo, czy z jakichś wywiadów, spotkania, które trwają 20 minut, 30, czasami godzinę. Widzę, że te materiały mają troszkę inną strukturę widzów, to znaczy o ile te materiały krótkie mają w przeważającej większości zwykle widzami są osoby, które nie są subskrybentami mojego kanału, o tyle te dłuższe materiały są zwykle oglądane przez subskrybentów. Jakby skala oglądalności materiałów jest bardzo podobna, tak, ale widzę, że jest inny profil, czyli widzę, że osoby, które gdzieś tam często zaglądają na mój kanał, no to sobie gdzieś odpalają te dłuższe materiały, żeby sobie posłuchać. I wczoraj, gdy miałem coś tam załatwić, daleko od domu, jechałem samochodem przez kilka godzin, no i sobie w samochodzie po prostu w tle puszczałem jakieś materiały YouTube'owe z wyłączonym ekranem, oczywiście, żeby mnie to nie rozpraszało w prowadzeniu. No i oczywiście szukałem wtedy materiałów dłuższych, no bo nie chciałem co chwilę gdzieś stawać na jakimś mopie czy poboczu i znajdować kolejny materiał, tylko najchętniej wtedy albo jakąś playlistę, albo jakieś dłuższe materiały. Jak sobie pomyślałem, że być może w waszym gronie też są te osoby, które lubią sobie właśnie gdzieś dłużej posłuchać w czasie podróży te materiały, dlatego pomyślałem, że cennym będzie to, że tutaj na górze, w rogu tutaj wkleił Wam listę do tej playlisty właśnie z tymi materiałami tematycznymi, akurat nie takimi jak teraz ten materiał sobotni, taki materiał gdzieś tam rowerowo, taki rekreacyjny, więc jak ktoś sobie kliknie ten materiał po prostu z tej playlisty całej, to sobie te wszystkie materiały odtworzy.
To tyle, jeśli chodzi o to dzisiejsze spotkanie, o to spotkanie, które jest tym takim spotkaniem tego gadżetu, który nam ma odpowiedzieć na pytanie, ale jaka jest prędkość maksymalna roweru? Czy to się da jakoś obliczyć? No oczywiście, jak na większości pytań odpowiedź brzmi, no jednoznacznie się nie da, to zależy, ale taką metodą kciuka, jak widzieliście, jesteśmy w stanie sobie tutaj tym kalkulatorem, do którego link tutaj Wam podaję na dole, jesteśmy sobie w stanie obliczyć. Także trzymajcie się, moi drodzy, dziękuję tutaj za Waszą obecność, zapraszam też do komentarzy tutaj na dole pod materiałem i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale.